Ze swoim opiekunem.
Wiadomości dla kierowców w Radiu Z teraz. Sebastian Misiuk za chwilę z najnowszym raportem z dróg.
Szerokiej drogi życzy sponsor programu, właściciel systemu Autopay do szybkich i automatycznych płatności na autostradach www.autopay.pl.
Krajowa dziesiątka w Kujawsko-Pomorskim na początek. Zderzenie trzech ciężarówek i busa. Dwie osoby są ranne. Do wypadku doszło między Bydgoszczą a Toruniem w miejscowości Przyłubie. Droga jest zablokowana. Objazd przez Solec Kujawski. Zakopianka stoi, donosi nasz słuchacz. Jest bardzo ślisko.
Drogowcy jak zwykle zaskoczeni. Stoimy od Chabówki do Nowego Targu.
Mamy też wieści od Was z S7. Nasi słuchacze przemierzają trasę Radom-Kielce.
Za Skarżyskiem ciężarówki pod górkę stoją, bo tam dość poważnie śniegiem sypnęło tak lokalnie, tak ostrożnie.
I bardzo silne opady, żadnej solarki, utrudnienie kilkanaście minut.
Na sypnęło śniegiem i jest ślisko. Ślisko też w Małopolsce, Rabka, Nowy Targ i zgłoszenie na 321 321 100.
Tir na tirze, uważajcie, ślisko.
I jeszcze Podkarpacie, DK9, odcinek Nowa Dęba Rzeszów w pobliżu miejscowości Kolbuszowa Dolna wahadło po zderzeniu dwóch ciężarówek. Jeśli i wy macie dla nas jakieś wieści, dzwońcie śmiało 321 321 100.
Szerokiej drogi życzy sponsor programu, właściciel systemu Autopay do szybkich i automatycznych płatności na autostradach www.autopay.pl.
No to prawda, w wielu miejscach bardzo ślisko. Wczoraj w Łodzi łącznie z autobusami, które jeździły w poprzek, to tylko pokazywało, że gołoledź jest bardzo, bardzo niebezpieczna.
Ale ludzie po ulicach na łyżwach jeździli. Widzieliśmy zdjęcia w internecie.
W takiej sytuacji przez kilka dni może być zdecydowanie więcej, bo w ciągu dnia będzie mocno sypać.
Pozdrawiamy Łódź.
Momentami nawet się